Witam, z tej strony Weteran. Witam wszystkich w nowym roku. Jest koniec stycznia. Do tej pory no nie miałem kiedy ruszyć na ryby jakiekolwiek, ani lód nie pozwala, żeby na niego wejść, ani właśnie <laughs> żeby łowić, bo jest lód. No i postanowiłem dzisiaj wyskoczyć nad rzeczkę, może poszukać jakichś okoni, może kleni, żeby się w końcu ruszyć w tym roku, zacząć ten sezon. No nastąpiły trochę zmiany, bo zmieniłem koło. Postanowiłem sobie w końcu, że nie będę sponsorował Mazowieckiego. Zmieniłem koło z Nowego Dworu na Sochaczew. Przeczytałem, że koło dość prężnie działa. Nawet Norbert Stolarczyk tam udziela się, organizowane są zawody dla osób niepełnosprawnych. Stowarzyszenie, znaczy się Fundacja Wędkarzom bez Granic, bez barier, przepraszam. Także postanowiłem, że moje pieniądze niech idą na Skierniewickie i na koło, które prężniej działa. Wiązało się to z tym, że musiałem jechać no, około 40 km do Sochaczewa, żeby załatwić zmianę koła i tak dalej. No ale mi się wydaje, że opłaca się, bo Skierniewickie podpisane ma porozumienie z 7 innymi okręgami. Wiąże to się z dopłatą na każdy <laughs> okręg około 20 zł, znaczy no 20 zł, ale przy tym stosunku Mazowieckiego do innych kół wrzucę Wam tutaj zrzuty z ekranu, gdzie jaka była odpowiedź Okręgu Mazowieckiego na prośbę, na jakiś postulat koła naszego w Nowym Dworze Mazowieckim o możliwości łowienia na Wkrze. Jaki jest stosunek właśnie Mazowieckiego do innych kół, jakie to oni łaskę robią, że cokolwiek będą jakieś tam rozmowy prowadzić, że to nie wiem, bo no zobaczycie sobie zresztą, wrzucę wam.
Także postanowiłem, że nie będę już, przynajmniej tę stówkę za członkowskie niech dostanie Skierniewickie, a nie mazowieckie. Może w ten sposób, jak coraz więcej osób, bo wiem, że coraz więcej osób tak robi, jak trochę im kasy ubędzie, no to może coś tam przemyślą, chociaż wątpię. Druga sprawa, wrzucę Wam następny zrzut ekranu i zobaczcie sobie, że mieszkam w widłach trzech rzek, nawet jest takie stowarzyszenie. Jest to Wisła, do której mam 3 km, Bzura około 20 tam paru kilometrów i Wkra też około 20 paru kilometrów. No i według tych głupich przepisów nie mogę łowić, muszę w tych rzekach, muszę na każde, jakby, znaczy w każdym okręgu robić dopłaty. Także no nie, niestety z Wisły nie zrezygnuję, no bo moje ulubione bolenie głównie tutaj łowię, także zrobiłem tą dopłatę 180 zł, ale mówię, będę mógł po dopłacie, znaczy się po przeniesieniu się do Skierniewickiego łowić na Bzurze, a jak zrobię dopłatę 20 zł, to i na Wkrze. Także wiąże to się też z tym, że chcę trochę więcej poświęcić czasu na te małe rzeki, na klenie. No i mam nadzieję, że będzie więcej filmów właśnie z tymi rybami, z łowieniem tych ryb. No i dzisiaj pierwszy dzień, już postanowiłem, że nie odpuszczę i pojadę, jakby się to nie skończyło, chociaż zapowiadają po południu, od południa wiatrzycha, no i możliwość śniegu, no to postanowiłem, że odpuszczę. I wrzucę ten filmik chociaż dla przypomnienia o sobie. Także życzcie mi połamania, no i zobaczcie, czy coś się udało złapać, co tam się działo. Także zapraszam do oglądania. Zobaczymy, nie byłem tutaj już parę ładnych lat. Także jestem tu zielony co do miejscówek. Zobaczymy. Tu jest na pewno jest zakręt i na pewno tu jest jakieś wejście do jakiegoś kanałku po tej stronie. Zobaczymy. To nam szkodzi porzucać.
A już myślałem, że coś. No jednak nie. Za długo to nie połapię, już coraz bardziej sypię. Ale powiem wam, że już nie mogłem wytrzymać w domu. Tak mnie nad wodę ciągnęło. Na stawy nie ma szans, bo jest lód, nie połapiesz, ale znów za ciężki, ten za cienki, żeby wejść na niego. I mówię, złapię, nie złapię, ale jadę. No i niestety pierwsze rwanko było. Muszę koniecznie sobie zrobić odczepiacz, bo bez odczepiacza to ani rusz będzie, podejrzewam. Tutaj na tych, tutaj jest za szybko. Dobra, idę dalej, zobaczymy dalej. O, piękne tutaj podmycia, piękne burty, drzewka, tutaj przy tych, zobaczcie sobie, tutaj trawki, nie trawki. Polowanie na klenia będzie, tylko jest jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Ciekawe miejsce jest. Burta jest podmyta. Fajnie tutaj zakręca. No piękne miejsca są. Już żałuję, że wcześniej nie zapłaciłem tutaj. Fajnie by było, <laughs> jakby coś wzięło, nawet jakiś minimalny. Ale nie spodziewam się, żeby tam piękne zastoiska. No pięknie, naprawdę. Się mówi o czytaniu wody, no to właśnie na takich rzeczkach można się wiele nauczyć. Dużo łatwiej się czyta wodę jak na naszej Wiśle. Zwalone drzewo jest, takie odbija. Zobaczę może jakieś zastoisko tu. W obcym terenie, no niestety, człowiek trochę na ślepo działa.
No i następny piękny zakręt. Tu jest trochę zastoiska, zobaczymy tu. O, poszło, dobrze. O, znów stoi. <laughs> Wiedziałem sobie, że jak oberwę, to idę do domu. Dobrze, że nie oberwałem. Okej, ostatni rzut. Jadę. Tak jak myślałem, że z tego łapania dzisiaj będą nici, ale powiem wam, że potrzebowałem tego wypadu. Nieważne, że nic nie było, puknięcia nie było, ale samo bycie tutaj to już jest coś. Nawet jak ten wiatr wieje, jak śnieg sypie, Kto nie łowi, tego nie zrozumie. Dobra. Już do zobaczenia na następnym filmie. Nie wiem, czy będzie z nadwody, czy z warsztatu. Zobaczymy, jak pogoda, bo to jest dopiero styczeń, koniec stycznia. Także <laughs> jeszcze może być różnie. Do zobaczenia, do usłyszenia.